Praca tylko dla pieniędzy nie jest czymś, co ja osobiście chciałabym. Bardzo się skupiamy na tym, czego klient w danym momencie potrzebuje i co możemy zrobić lepiej, żeby doprowadzić do finalizacji jego transakcji, czy to jest zakup, czy to jest sprzedaż.
Witam serdecznie, dzień dobry, program Brodacz Pyta. Spotykamy się oczywiście w naszym studio w Kartuzach, a dziś moim gościem jest Grażyna Labuda z Biura Nieruchomości Labuda w Kartuzach. Witam Cię, Grażyno.
Witam Cię serdecznie.
Grażyno, pierwsze moje takie pytanie może będzie ogólnie dotyczyło rynku nieruchomości. Jak ten rynek zmienia się tutaj w Kartuzach, na Kaszubach i w okolicach?
Myślę, że rynek tutaj w Kartuzach się rozwija bardzo dobrze. Z uwagi na to, że jesteśmy bardzo blisko metropolii, którą jest Trójmiasto, jest tutaj bardzo łatwy dojazd, mamy kolejkę metropolitalną i naprawdę w kilka, dosłownie powiedzmy pół godziny, 40 minut możemy się znaleźć w centrum Wrzeszcza, czy dojechać na lotnisko, omijając korki, nie szukając parkingu, więc uważam, że bardzo, bardzo się rozwija rynek tutaj kaszubski, kartuski przede wszystkim i okolice.
A jakie rodzaje nieruchomości są obecnie najbardziej, że tak powiem, poszukiwane, jeżeli chodzi o tutaj klientów z Kaszub?
Moim zdaniem klienci najbardziej teraz szukają działek i domów. I trochę ten trend, który się rozpoczął podczas pandemii, czyli że chcemy mieć troszeczkę zielonego miejsca, trochę działki własnej i tak dalej, jest cały czas kontynuowany i ludzie szukają już tutaj miejsc, gdzie mogliby osiąść na stałe, gdzie mogliby prowadzić swoje życie rodzinne. Z uwagi na to, że te ceny są tutaj znacznie niższe, jeżeli chodzi o tej samej wielkości albo typu nieruchomości, co w Trójmieście. Więc uważam, że to jest bardzo duży plus, bardzo dużo tutaj jest terenów zielonych na Kaszubach, piękne jeziora, lasy i to jest taki duży teren, który zauważam, który cały czas się kontynuuje od tego 2021 i 2022 roku. Wzrostowy, żeby tutaj się osiedlić.
Tych biur nieruchomości mamy sporo tutaj i w Kartuzach, i w okolicach. I czym wyróżnia się właśnie Twoje biuro? Czy jest jakiś taki wyróżnik, jakiś taki szczególny element, który możemy tutaj wskazać? No i jakie wartości dla Ciebie są najważniejsze jako osoby, która nieruchomości sprzedaje?
Dla mnie najważniejszy jest profesjonalizm w działaniu i taka kompleksowa opieka nad klientem, bo mieliśmy różne sytuacje i czasami klienci migrują z jednego biura do drugiego biura i gdzieś tam szukają swojego miejsca. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby się tym klientem zająć od A do Z, pomóc mu z dokumentacją, sprostowaniem jakichś sytuacji prawnych, które ma ze swoją nieruchomością. Gdzie inne biura powiedziałyby, owszem, proszę pana czy proszę panią, zajmiemy się twoją nieruchomością, chętnie ci ją sprzedamy, ale proszę zrobić to, to, to i to i wtedy do nas wrócić. To my w ten sposób nie działamy. Chcemy temu klientowi pomóc, niejednokrotnie jakieś dokumenty czy błędy formalno-prawne pomagamy albo załatwiamy za klienta po to, żeby maksymalnie szybko zrealizować jego cel, z którym do nas przychodzi.
Biuro Nieruchomości Labuda obchodzi właśnie swoją pierwszą rocznicę, czyli pierwsze urodziny tak naprawdę. Czas leci nieubłagalnie szybko.
Bardzo szybko, tak.
Jak oceniasz ten pierwszy rok działalności? Czy były jakieś takie szczególne momenty związane z biurem, które Tobie zapadły w pamięć?
Powiem Ci, że jestem bardzo w ogóle zaskoczona mile i bardzo jestem zadowolona, że ta decyzja została podjęta i zaczęliśmy działać i to, w jaki sposób się rozwinęliśmy, jest aktualnie nas w zespole już 7 osób. To mnie naprawdę napawa dużym optymizmem i wiarą w to, że to była dobra droga. Momentów było wiele, ale najbardziej mnie urzekają różne historie klientów, gdzie oni byli zrezygnowani, wręcz nie widzieli drogi, że jakiś cel, który sobie obrali, mogą osiągnąć. No, sytuacji było multum, ale pewnie mogę przytoczyć <laughs> jedną z historii, która też mi szczególnie zapadła w pamięć. Mieliśmy klienta, młodego chłopaka, który miał marzenia o tym, żeby studiować za granicą. Miał świetne wyniki w nauce, naprawdę bardzo się do tego przykładał, znalazł uczelnię, znalazł akademik za granicą w jednym z większych miast w Europie i chciał się tam rozwijać. No ale problemem były oczywiście pieniądze, wychowywała go jedynie mama, więc wiadomo, że tych środków nie miała na tyle, żeby mu gdzieś tam pomóc. Myślał o jakimś kredycie, różnych innych rzeczach, żeby po prostu spełnić swoje marzenie. Ale przyszedł do nas z taką nieruchomością troszeczkę problematyczną. Miał działkę i chciał tą działkę sprzedać, ale problemem było to, że ta działka gdzieś tam przez 15 lat albo ponad 15 lat była użytkowana przez sąsiadów i oni jakby, to nie wiem, siłą rzeczy traktowali ją jak swoją.
Traktowali jak swój teren, można powiedzieć.
Dokładnie. Mieli tam swoje rzeczy, zabudowania, ogrodzili ją jakby wspólnie ze swoim terenem, gdzie formalnie działka nie była ich i tak dalej, i tak dalej. I my w pewnym momencie, na jakimś etapie jakby sprzedaży, przygotowując się w ogóle do tej sprzedaży, musieliśmy tak jakby włamać się na tą działkę, żeby w ogóle jakikolwiek marketing zacząć robić, żeby móc ją zobaczyć jej potencjał i tak dalej. I to było naprawdę trochę zabawne z perspektywy czasu, ale wtedy mniej śmieszne, bo ci sąsiedzi, którzy tą działkę,
No właśnie, jak oni zareagowali, bo to jest ciekawe.
no, padały nieprzyjemne słowa i szczucie nas dosłownie psami, co nie było zbyt ciekawe. Wiedzieli oczywiście, że nie mają racji, ale co? Czuli się trochę ponad prawem. No summa summarum udało się tą działkę sprzedać i po prostu ten moment, kiedy po akcie spotkaliśmy się wszyscy w biurze i jakby podaliśmy sobie rękę, że to wszystko udało się zakończyć i ten nasz młodociany, młody klient jakby wiedział, że ma zapewnione te studia, które sobie już, na które się zapisał, gdzie miał już większe rzeczy pozałatwiane, że nie musi się pakować na starcie w ogromne kredyty, jakieś koszty i tak dalej. No, był niesamowicie zadowolony, byliśmy wzruszeni i to była taka sytuacja, którą naprawdę mocno zapamiętałam.
Też czuć chyba taki osobisty sukces, prawda, jeżeli chodzi o takie zdarzenie.
Tak, to jest satysfakcja. Myślę, że praca tylko dla pieniędzy nie jest czymś, co ja osobiście chciałabym robić. Dla mnie to jest fajnie, że są pieniądze z tego, ale ta satysfakcja, którą po udanych transakcjach jakby widzimy w oczach i klienta, i naszych, to jest coś, co mnie motywuje do dalszego rozwoju i wtedy stwierdzam, że idziemy, kurczę, w dobrym kierunku, że to jest coś fajnego.
Dopytam jeszcze, wspomniałaś, 7 osób już jest w biurze, rozumiem, że jest jakiś też potencjał rozwojowy, to znaczy być może ta liczba osób będzie się w kolejnych latach powiększać.
Mamy takie plany. No, wczoraj świętowaliśmy urodziny z zespołem, padło wiele nowych pomysłów, dyskutowaliśmy sobie podczas kolacji, gdzie chcielibyśmy się zobaczyć za 5-10 lat, więc no, mamy kilka planów, których jeszcze nie zdradzę, ale są one w mojej ocenie nawet ambitne.
Grażyna, a powiedz mi, czy uważasz, że lokalny rynek nieruchomości tutaj w Kartuzach i okolicach ma jeszcze jakiś taki niewykorzystany potencjał i jakie zmiany mogłyby przyczynić się do jego dalszego rozwoju, Twoim zdaniem?
Myślę, że potencjał jest bardzo duży. Tak jak wspominałam, ta infrastruktura, którą obecnie się buduje i dokonuje, trasa metropolitarna, kolej metropolitarna, która została doprowadzona, dalsze plany rozwoju tego naprawdę wpływają.
Kolei też, bo o tym się mówi, tak? W stronę Lęborka.
Tak, zgadza się, zgadza się. To będzie wpływało znacznie na rozwój regionu i myślę, że promocja regionu, Kaszuby, które już i tak są gdzieś tam w sercach wielu Polaków, że tu jest fajne miejsce do życia i tak dalej. To wszystko powoduje te kilka czynników, czyli dobre dojazdy do większych metropolii, ale jednocześnie spokój i to, co tutaj można zobaczyć, naturę, którą można dotknąć i jedzenie, które tutaj jakby funkcjonuje, to jest coś, co będzie ściągało ludzi z większych miast jednak na obrzeża i na jakieś tereny takie podmiejskie i miejsko-wiejskie i wiejskie.
Grażyno, takim wyróżnikiem Twojego biura jest przede wszystkim to, że nie jesteście tak zwaną sieciówą, jesteście biurem lokalnym. Zresztą atmosfera w Waszym biurze no, też dała jakby o sobie znać. Fajne, towarzyskie panie. No i pytanie, jak to się przekłada na współpracę z klientem, na co to wpływa?
Myślę, że tutaj też ważnym czynnikiem doboru naszego zespołu jest takie indywiduum, że każdy z nas jest, może jak to ująć, że każdy z nas jest w danej dziedzinie specjalistą. I ta różnorodność naszego zespołu powoduje, że naprawdę płynnie poruszamy się w wielu obszarach związanych z nieruchomościami i to daje nam przewagę. W biurach sieciowych, moim zdaniem stawia się bardzo dużą uwagę na przemiał, na obrót, na szybkość załatwienia transakcji i tak dalej. I gdzieś ten klient pozostaje z tyłu, zostaje zapomniany. Na początku oczywiście jest hura optymizm, a później zostaje odsunięty. My się skupiamy bardzo, ale to bardzo na klientach, których mamy, którzy do nas przychodzą i mamy do nich takie podejście indywidualne. Mam nadzieję, że to nie zabrzmi wyświechtanie, ale bardzo się skupiamy na tym, czego klient w danym momencie potrzebuje i co możemy zrobić lepiej, żeby doprowadzić do finalizacji jego transakcji, czy to jest zakup, czy to jest sprzedaż. Więc moim zdaniem to, że każdy z nas jest specjalistą w innej dziedzinie, powoduje to, że razem tworzymy naprawdę bardzo fajny, zgrany zespół i możemy swoim klientom wiele zaoferować.
Grażyno, wizyta u Was w biurze, to co mogę potwierdzić, to jest sama przyjemność i bardzo miłe doświadczenie.
Dziękuję Ci bardzo.
W związku z tym możemy jeszcze poinformować naszych odbiorców, gdzie dokładnie mieści się Wasze biuro, gdzie Was znaleźć.
A jesteśmy, uważam, w jednym z centralnych punktów na ulicy Gdańskiej 13, to jest róg Parkowej i Gdańskiej, niedaleko Urzędu Miejskiego tutaj w Kartuzach, więc jest to takie miejsce moim zdaniem dla nieruchomości dość istotne, bo gdziekolwiek gdzieś tam musimy coś załatwić, to gdzieś przechodzimy obok nas, więc zapraszam na Gdańską 13 w Kartuzach.
Grażyno, ja Ci życzę powodzenia w kolejnych latach, jeżeli chodzi o rozwój Twojego biura. Dzięki bardzo za spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję Ci również.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.